Kochani, z okazji waszego jubileuszu życzymy wam wszystkiego najlepszego od Sąpoleńskiej Orkiestry Dętej!
Z okazji tak pięknego jubileuszu, jubileuszu stulecia istnienia Gminnej Orkiestry Dętej przy O S P w Czajkowie. Orkiestra reprezentacyjna Sił Powietrznych, licząca zaledwie siedemdziesiąt pięć lat, przesyła moc najserdeczniejszych życzeń, abyście Państwo grali, rozwijali się i tworzyli przez kolejne setki lat.
Dzień dobry Państwu. Chcę złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia z okazji stulecia Waszej gminnej orkiestry. Grajcie dalej pięknie. Krzysztof Cudowski.
Z okazji stulecia istnienia Waszej orkiestry życzymy
wielu wspaniałych koncertów i festiwali.
Zawsze dobrej pogody podczas przemarszu.
Ogromu złotych dźwięków.
Wielu pauz w nutach.
Entuzjastycznej publiczności.
Wielu muzycznych chwil spędzonych w gronie orkiestrowych przyjaciół.
Życzy Wam Orkiestra z Nekli.
Droga Orkiestro Dęta z Czajkowa. My, Orkiestra Dęta O S P Blizanów, z okazji Waszych setnych urodzin życzymy Wam co najmniej kolejnych stu lat oraz mamy dla Was małą muzyczną niespodziankę.
Dwieście lat, dwieście lat, niech żyją, żyją nam. Dwieście lat, dwieście lat, niech żyją, żyją nam.
Orkiestra Wiwat życzy wszystkiego najlepszego Orkiestrze Czajków. Hip, hip!
Hurra!
Z okazji stulecia działalności Orkiestry z Czajkowa i dwudziestu pięciu lat pracy kapelmistrza wszystkiego najlepszego życzy orkiestra
O S P Wszystkiego najlepszego!
Z okazji stulecia orkiestry z Czajkowa.
Pozdrawiamy.
Uwaga, uwaga, teraz informacja dla orkiestry Dętej z Czajkowa. W sumie obchodzicie urodziny. Normalnie życzy się stu lat, no ale wy właśnie tyle obchodzicie, więc chciałabym wam życzyć dwustu co najmniej.
Stulecia waszej działalności.
Składamy Wam najserdeczniejsze życzenia i gratulacje.
My członkom orkiestry Dętej w Czajkowie i jej kapelmistrzowi
dalszych sukcesów artystycznych, entuzjazmu, trwałości,
satysfakcji,
uznania środowiska, oraz dalszych osiągnięć
na niwie kultury.
Życzy Orkiestra Dęta O S P w Klonowej.
Z okazji stulecia jubileuszu orkiestry w Czajkowie życzymy wszystkiego dobrego. Orkiestra Echo Gór Kasinka Mała.
Wszystkiego najlepszego z okazji setnych urodzin.
Szczególne gratulacje z okazji dwudziestopięciolecia pracy kapelmistrzowskiej dla kapelmistrza Krzysztofa Sowy.
dwieście lat!
Dzień dobry, Alicja Majewska. Proszę przyjąć najserdeczniejsze gratulacje z okazji stulecia Orkiestry Dętej w Czajkowie. No i życzenia składam najserdeczniejsze muzykom tej orkiestry, dyrygentowi, władzom, które pewnie może wspomagają również i zachęcam do wspomagania dalszego radości z muzykowania. Jeszcze raz sto lat. Wszystkiego dobrego. Alicja Majewska.
Powiadają, że w Czajkowie jakieś lecie się odbywa. Trąbią, bębnią, pogrywają, jakieś cuda odstawiają.
Ponoć setkę im wybiła, wszystka władza się zjawiła. Klaszczą, gwiżdżą, wiwatują i sukcesu gratulują.
Choć orkiestra w starej chwale, młodych nie brakuje wcale.
Nikt nie szepnie ani słowa, kiedy dyryguje Sowa.
Żeby wam się żyło bosko, życzenia składa orkiestra Don Bosco!
Muzycy Stowarzyszenia Orkiestry Dętej w Chludowie pragną złożyć Wam na tak piękny jubileusz, jakim jest stulecie orkiestry, samych muzycznych chwil spędzonych razem. A jako prezes orkiestry z muzycznym forte życzę Wam kolejne sto lat.
Kapelmistrzowi orkiestry z okazji jubileuszu dwudziestopięciolecia pracy twórczej życzymy dalszych sukcesów artystycznych, niezliczonych pomysłów i występów na najlepszych scenach. Niech spod pana batuty przez kolejne lata wydobywają się najpiękniejsze dźwięki, które zabiorą słuchaczy w magiczny świat muzyki.
Nagrywamy.
Orkiestra O S P Nadarzyn życzy zaprzyjaźnionej orkiestrze O S P Czajków z okazji stulecia samych radości, samych sukcesów, żebyście byli uśmiechnięci, szczęśliwi, radośni, spełniali swoje marzenia. My w tej chwili jesteśmy, a i dla kapelmistrza Krzysztofa Sowy. Panie Krzysztofie, wszystkiego najlepszego z okazji dwudziestopięciolecia działalności w tak wspaniałej orkiestrze O S P Czajków. A my w tej chwili jesteśmy na koncercie razem z Dawidem Podsiadło. I właśnie graliśmy z nim e, wspaniały koncert. I proszę, orkiestra, wszystkiego, chodźcie do mnie, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Orkiestra O S P Nadarzyn życzy orkiestrze O S P Czajków wszystkiego najlepszego! Wszystkiego najlepszego! Wszystkiego najlepszego! Brawo, Dawid!
Kameruje się. Cześć, tu Sławomir.
Cześć, tu Kajra.
Gminna Orkiestra Dęta w Czajkowie. sto lat.
Wow!
Słuchajcie, sto lat. Życzymy Wam przede wszystkim, żeby wszystkie instrumenty zawsze pięknie stroiły, żeby ta muzyka dawała radość i Wam, i tym wszystkim ludziom, dla których gracie. Życzymy Wam zdrowia, pogody ducha i mam nadzieję, że kiedyś nasze muzyczne szlaki się przetrą, a dzisiaj Was mocno całujemy i sto lat!
sto lat!
Od przyjaciół z Gostynia dla naszych serdecznych przyjaciół z Czajkowa z okazji stulecia istnienia życzę Wam dwustu lat działalności i samych pomyślności.
Droga Orkiestro Dęta z Czajkowa, z okazji waszego stulecia życzymy wam wiele pięknych dźwięków, a waszemu kapelmistrzowi Krzysztofowi Sowie życzymy kolejnych dwudziestu pięciu lat dyrygowania.
dwieście lat!
Dużo cierpliwości, wytrwałości w kierowaniu tak potężną grupą.
Najmniej deszczowych dni.
Ale za to samego słońca.
Dużo sukcesów i wspaniałych osiągnięć.
Jak zawsze pięknej prezencji.
Dokonywania trafnych wyborów.
Dalekich podróży!
Zawsze dobrej zabawy.
Tak pięknych przodów.
I wspaniałych tyłów.
Patrzenie nie tylko blisko, ale również daleko.
Konkretnego uderzenia.
Cześć kochani, tu Jan Borysewicz. To są życzenia z okazji stulecia istnienia Gminnej Orkiestry Dętej przy O S P w Czajkowie. Gratulacje również dla Krzysztofa za dwadzieścia pięć lat pracy kapelmistrza. Trzymajcie się, grajcie jak najdłużej. Do zobaczenia na koncertach. Pozdrawiam.